Ło. Siema, witam, elo. Ty czekasz na moją fawelo. Ziomek, robię sobie tą karierę. Kiedyś przemieszczamy się karierą. Ziomek flow, ziomeczek ganja mafia. Każdy dobry ziomeczek wie, że ja wjeżdżam na kwadrat. I teraz znowu popychadła znowu czynią cię kimś lepszym. Niby tak, ziomek, może jesteś cięższy. Mimo tego idziesz do upadłego. Ziomek flow, znowu widzisz to, to właśnie to show, ziomek ho. Potem znowu Mikołaj, wesołych świąt. Znowu robię coś, ziomeczek, to jest moje wow. Znowu show, znowu są te tu propagandy. Wszyscy se słuchają ziomkom, co nie mówią prawdy. Znowu teraz na bicie jestem szczery. Słyszysz to, słyszysz, jak kradłem te rowery. O, ziomal, to jest właśnie ta przygoda od małego do dużego. Ziomek, robisz pęgę, ziomal. Znowu tutaj zobacz, znowu wersy są rzucane. Jeden ponad drugi, drugi bierze tutaj mamę. Ziomek, widzę sztamę, widzę mele na chodniku, idę dalej, patrzę dalej, lecę sobie na głośniku, teraz znowu palę dalej, lecę sobie w obieg, jak ten joint, nie gasnę, bo sobie dokładam ziołek. Ej, tak jak koziołek matołek, znowu widziałem cię, to nie był żaden stołek, znowu lecę sobie gdzieś, znowu uciekam se w formę i znowu wracam do was, no bo kurwa jestem okiem. Patrzę przed siebie, ziomek, idę krokiem tanecznym, nie zawsze, ziomeczek, jestem przeciw. Teraz znowu nie zasnę, no chyba dzieci. To była dobra nocka, więc teraz poleci. Znowu krew, znowu leci. Znowu HWDP, znowu dzieci. Znowu len, znowu tlen, znowu leci. HWDP, znowu dzieci. Słyszałem to, słyszałem tamto, ziomeczek to flow, a nie kurwa ma to. Potem se wchodzę tutaj na maraton, lecę se z wami, nie no nie żartom. Potem se wchodzę, ziomeczek, na żarci, a ja kurwa otwarcie, palę se babkę, ziomeczek na farcie. Ej, znasz mnie? Potem znów idę se z wami, idę se z wami, ziomeczek, na high. Potem se znowu na chlani, palimy sobie dobry ten staw. Znowu ten hype, znowu te baty. Potem se wchodzę, ziomeczek, nie taj. Potem se wchodzę, a ty mówisz HWDP, po police. Ziomek se wchodzę, ziomeczek palę, tyle że nie wiem. Teraz se wchodzę, ziomeczek, bez ciebie. Lecę se lepiej, lecę se SB, lecę se SB. Kiedyś będę miał swój kurwa label. Znowu tak robię, wow, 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 z ziomeczkami, ej, maybe.